A na środku jest podnośnik, taki z niego aut miłośnik. Tylko spojrzy i już wie, co w tym aucie psuje się. Tutaj spojrzał, tam obejrzał, tu popatrzył, a tam wejrzał. Defekt został rozpoznany, tylne koło do wymiany.
Są technicy elektrycy, co mają sporo pracy. Szeroko wita ich fizyka i nawet prąd ich nie tyka. Są też technicy rachunkowości, co może skończą w księgowości. Będą podpisywać umowy z klientami i zajmować się papierkami. W naszym technikum się kształtujemy, a potem w przyszłej pracy zyskujemy.
My, chłopców i dziewczyny, wszyscy się tu bardzo lubimy. Mamy nowe nożyczki, gumki i stoliczki. Mamy tu kucharzy i stolarzy. Z czym wam się to kojarzy? Mamy też fryzjerów, bardzo zdolnych fryzjerów. Nie mogę zapomnieć o sprzedawcach, którzy sprzedają up- upieczone przez naszych cukierników ciasta. Mamy też zdolnego elektryka, którego prąd nigdy nie tyka.
Mechanicy w akcji z uśmiechem na twarzy naprawiają w życie każdy silnik, każdy felg. Ręce mają brudne, lecz serca czyste. Z pasją w oczach, już jak dawni mistrzowie, zgłębiają tajniki, każdy hałas, każdy dźwięk. Wiedzą, że od ich pracy zależy spokój w drodze.